Cześć! Pokażę Wam dzisiaj zupełnie inny przepis na frytki. Zrobimy frytki Grip'n Dip, czyli takie frytki, które są lekko wydrążone, dzięki czemu możecie nabrać większą ilość sosu. Ale czy to możliwe, aby zrobić sos serowy bez sera, za to z ziemniaka i marchewki? Sprawdźmy. Mam już obrane ziemniaki, marchew. Wrzucam je do garnka. Do tego dodaję cebulę, wodę i odrobinę mleka roślinnego. Niewielką ilość soli i gotuję. Mój sos się już gotuje, a ja w tym czasie wkładam do piekarnika frytki. Moje warzywa są już miękkie, więc biorę się za przygotowanie sosu. Przelewam warzywa, ale absolutnie nie wylewajcie z tego płynu, bo w tej wodzie jest cały smak tych warzyw. Warzywa odcedzone wrzucam je sobie do wysokiego naczynia i dodaję teraz tak. Sporą ilość płatków drożdżowych, to one sprawią, że ten sos będzie miał taki intensywny, serowy smak. Kurkuma doda nam trochę koloru. Wędzona papryka podbije smak warzyw. Słoności doda sos sojowy. Troszeczkę oleju, bo ser przecież ma dużo tłuszczu. No i odrobina soli. Ostatnim ważnym składnikiem jest ten sos z gotowania warzyw. Nie dolewam go za dużo, zobaczymy, jaki da efekt przy zblendowaniu. Zawsze możecie go dolać, ale pamiętajcie, nigdy odjąć. Mój sos ma już doskonałą konsystencję, więc właściwie zadanie skończone. Ja jeszcze tylko wyjmę moje frytki z piekarnika i można jeść. Frytki gotowe. Gorące frytki dosyć obficie solę. Mieszam i wykładam na talerz. Robię miejsce na mój sos.
Zobaczcie, jak się wspaniale ciągnie. Sos posypuję jeszcze odrobiną szczypioru. I gotowe. Frytki Grip'n Dip z sosem serowym z ziemniaka i marchewki.